Cześć, witajcie w kolejnym odcinku hashtagów. Dzisiaj zgodnie z obietnicami będziemy testować trzy podobne napoje, mianowicie Sprite, seven up i trzy cytryny.
Seven Up i...
No i zobaczymy, czy nam się uda zgadnąć, które to które i ocenić e, smaki. Zapraszam.
Dokładnie. Dobra, ocenimy najpierw kolor.
Znaczy wizualnie, według nas, znaczy według mnie wizualnie to się w ogóle nie różni.
Jest taki sam. <laughs> Nic, nic, nic się nie różni w ogóle.
Kolor wszystkich jest, zaskoczę was, przeźroczysty i biały.
Nie, dla mnie to wszystkie mają ten sam kolor.
Okej. No dobrze.
Co, wąchamy.
Wąchamy.
Pachnie.
Jak kar...
Pachnie jak, jak seven up, Sprite albo cy-, trzy cytryny.
I trzy, trzy cytryny, tak jest.
A, cytrynowy zapaszek taki.
Jest bardziej, tej jest bardziej ostry, co?
Nie wiem.
Tak mi się wydaje, że bardziej ostry.
Czekaj.
Ten chyba bardziej intensywniej.
Ten taką biedą pachnie, to na pewno trzy cytryny.
Ja już...
To jest Sprite.
No ale poczekaj, ale, ale Zbyszko pachnie bardzo podobnie do Sprite.
Sprite, bo Sprite tak pachnie.
Pachną wszystkie tak samo na dobrą sprawę.
Możesz mieć rację. O nie, to jest bardziej słodkie dla mnie.
Nie masz wrażenia, że ten pierwszy trochę śmierdzi jak mocz?
Nie, nie mam takiego wrażenia.
Nie.
Czuję, że ten jest taki najdelikatniejszy w zapachu.
No, bąbelki ma, naj, największe bąbelki ma ten w środku jakiś taki, a ten ma dużo bąbelków albo ma, ale mały.
Mhm. Tak.
A mi się wydaje, że Sprite chyba był bardziej taki gazowany, bardziej intensywny od seven upa. No ale zobaczymy w smaku.
No dobrze.
Jemy.
Próbujemy!
No dobra, to zdrówko.
Zdrowie.
Mach pierwszy.
Kopię.
Trzy cytryny.
Mówisz?
Nie?
Albo Sprite, albo seven up, bo jest taki, jest słodki.
Mm, no to nie, nie,
Zobaczymy. To mnie na razie utwierdza w, w moich przekonaniach.
nie jest za dobry ten napój, tak powiem.
To co? Drugi.
Drugi, zdrówko.
Nie, to już wiem, co to jest. To nie wiem, ale to wiem na pewno.
Fuj, eee.
Słodszy. Ten jest na pewno słodszy.
Jak taka woda z kranu, ale taka...
Ze Sprite'em.
Tak.
Ten powiedział, że to jest Sprite.
No tak jak mówiłem, to jest Sprite.
No.
Posmak jest taki...
No właśnie, bo to jest to nasze, nasze ojczyste.
Bleh.
Nasze, nasze, nasze ojczyste prawdziwe.
Też na zębach zostaje nalot. Uch, zły.
Dobra, ostatnia.
Dobra. I nasz Zbyszko.
Yszko, podobno.
Zdrówko. Za chytrą babę.
Jezu, tutaj w ogóle jest Sprite?
Jest, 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 jest.
<laughs> Może ja nie pamiętam, jak to smakuje, ale...
Ja obstawiam, już mam swoje. Jeszcze sobie spróbuję tego.
Najsłodszy, tak jak mówiłeś. Najwięcej cukru ma ten.
Mmm.
Zbyszko.
Ten no, jest słodki.
Słuchajcie, nalejcie sobie w domu każdy seven up, trzy cytryny i jeszcze tego trzeciego i zobaczycie, że to nie ma żadnej różnicy.
Czuć taki posmaczek ten, tej cytrynki.
On chyba najbardziej smakuje mimo <laughs> wszystko.
<laughs>
W smaku wszystko jest takie same.
Kurde. Troszkę się różnią.
Ten jest, kurczę, najgorszy. Ten, o, ten jest najgorszy moim zdaniem.
Znaczy naj, najlepszy, najlepszy taki jest ten, ale tu nie chcemy robić reklamy.
No możemy oceniać, w sensie... Tak, tak, tak. Nie chcemy, nie robimy reklamy żadnej.
Pod, podświadomie.
Tak.
Ten jest najsmaczniejszy, ale najbardziej śmierdzi. A ten, ten jest najsłodszy.
I czuć taki podrobiony.
Czuć taką niedoróbkę, no.
No dobra, to jak?
Dobra, decydujemy. Proszę, Ben, pierwszy. Strzelaj!
Um, trzy cytryny.
Trzy cytryny, zgadzam się. Trzy cytryny.
Eee, Seven Up Sprite.
To ten po lewej, naszej lewej, to jest trzy, trzy cytryny.
Zbyszko trzy cytryny.
Drugi to jest Sprite.
Sprite, a tutaj jest Seven Up.
Seven Up.
Seven Up, Zbyszko, trzy cytryny, zielone i Sprite.
I Sprite.
Seven Up, Sprite.
Seven Up, trzy cytryny, eee, Sprite.
Zgadliśmy wszystko?
Byliśmy... Aaaa!
Nice, wymiatamy.
Jesteśmy zajebiści.
Poważnie to są trzy cytryny?
Tutaj jest Sprite?
To jest Sprite?
Nie wierzę.
Ej, naprawdę?
Ja w to nie wierzę. Nie, mm-mm, nie wierzę.
Chyba zgadłem. <laughs>
Tak jest. Pięć. Uszanowanie.
No, jesteśmy smakoszami. <laughs>
Dziękujemy za oglądanie. Lajkujcie, komentujcie i subujcie tutaj na dole. Macie tutaj link do naszego testu Coca-Cola kontra Pepsi, a niżej do kanału Wojciecha Update. Siema!